Dzień dobry. Jest w nas, a przynajmniej we mnie, taka duża pokusa, żeby chrześcijaństwo i moją wiarę, codzienność przeżyć, jak to mówimy dzisiaj, lejtowo. Wprawdzie dzisiaj Jezus mówi o tym, że uczniowie Jego, podobnie jak On sam, będą prześladowani i ma tu na myśli zapewne takie zewnętrzne prześladowania. I one są jakby oczywiste, że w życie każdego, kto próbuje iść za Jezusem, wpisane są prześladowania. To znaczy po prostu taki człowiek, który żyje zgodnie z Ewangelią, staje się w pewnym momencie dla niektórych niewygodny, ale to jest jakby oczywiste. Chciałbym zwrócić uwagę na coś innego, bo te prześladowania zewnętrzne też bardzo często są przez pewne grupy chrześcijan bardzo pożądane. Oni wręcz szukają sytuacji, w której ktoś ich będzie prześladował, ktoś im powie, że są głupi, prowokują do tego, żeby być prześladowanymi. I to kompletnie nie ma nic wspólnego z Ewangelią. To jest duża pomyłka, bo Jezus nigdy tego nie robił. Ale chciałbym zwrócić uwagę na taką rzecz, że my też w sobie próbujemy, dobra, inaczej, ja też w sobie bardzo często próbuję robić coś takiego, co sprawi, że nie będzie mnie to pójście za Panem Jezusem kosztować, czyli przeżyć to chrześcijaństwo na takiej zasadzie, że powybieram sobie to, co miłe, to, co przyjemne, a nie chcę z chrześcijaństwem często łączyć, przez to, że jakby nie chcę tych rzeczy dostrzegać, tego wszystkiego, co nazywamy górnolotnie cierpieniem i krzyżem. A więc tych wszystkich sytuacji, w których po prostu moje wybory, które wynikają też z tego, że jestem chrześcijaninem, mnie kosztują. To, że nie wiem, muszę się czasami zmierzyć ze swoją samotnością, to, że muszę się czasami zmierzyć z tym, że nie mogę iść ze swoim egoizmem, to, że muszę się zmierzyć z tym, że nie wszystkie moje głody będą zaspokojone, to, że muszę się zmierzyć z tym, że taka prosta rzecz jak modlitwa w ciszy, nie wiem, pół godziny medytacji mnie kosztuje, bo muszę tak naprawdę zrezygnować ze samego siebie po to, żeby posiedzieć z Bogiem, który bardzo często nic nie mówi, albo tak się wydaje, i tak dalej. Jest mnóstwo takich przestrzeni, w których muszę zrezygnować z siebie, a to mnie boli i ja tego bardzo nie chcę, bo mi się wydaje, że chrześcijaństwo można przeżyć, to samo oszukiwanie się, ale wydaje mi się czasami, że chrześcijaństwo można przeżyć bez tego, co kosztuje. Uwaga, to jest duże niebezpieczeństwo, bo to nie chodzi o to, że chrześcijaństwo to jest taki sposób na życie, w którym ja mam szukać cierpień. Podobnie jak mówiłem o tych grupach ludzi, którzy szukają za wszelką cenę prowokacji po to, żeby być prześladowanymi. To nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Chrześcijaństwo w konsekwencji też Wytwarza takie sytuacje, w których mnie kosztuje, ale one nie są celem, żeby to było jasne. Bo kiedy będziemy przeżywać chrześcijaństwo na takiej zasadzie, że ono mnie kosztuje, że ono jest cierpieniem, że chodzi o to, żeby cierpieć, to przeżywamy jakąś karykaturę. Pan Jezus nie był cierpiętnikiem. Pan Jezus był gościem, który miał pasję, szedł do Jerozolimy zbawić człowieka, po drodze robił cuda, ale przy okazji za to wszystko obrywał. Również tak wewnętrznie, bo prowadził walkę duchową ze złym. A więc jeszcze raz mówię, nie chodzi o cierpienie dla cierpienia, ale chodzi o to, że idąc za Jezusem, mając swoją pasję z Nim, czasami będę cierpiał, czasami będzie mnie to kosztowało. I dzisiaj Jezus mówi o tym w Ewangelii, że to po prostu się będzie działo. On nam mówi, że nie gwarantuje nam absolutnie takiego sposobu na życie, gdzie nie będzie prześladowań, gdzie nie będzie cierpień, również tych wewnętrznych cierpień, które jakoś tam nas dotykają. A więc nie prowokujmy, nie szukajmy cierpienia, ale przeżywajmy je z godnością. Ja wiem, że to tak się fajnie mówi, ale mówię, dlatego celowo pół tego filmu mówiłem o sobie, żeby nie było tak, że daję proste rady. Mnie też to dużo kosztuje, wychodzenie z egoizmu jest dla mnie czymś trudnym, ale wydaje mi się, że po to nas Jezus dzisiaj przestrzega, ostrzega, żebyśmy się nie dali złapać w taką pułapkę, w której cierpienie stanie się celem. Dobrej soboty Wam życzę, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Pozdrawiam serdecznie, cześć dzieciaczki.